Siema, robi się szaro. Nie wiem, które nagranko dzisiaj dla Was lecę, ale trzeba ten autohandel dokończyć. Jesteśmy na Pigalaku. Jak widać, ma tutaj kilka renówek, ale samochody są bez opisu. Czasami pytacie: Nygus, pokaż jakiegoś busa. Zobaczymy, co tutaj stoi i za ile. Pytaliście często Renault Master, Nygus byś pokazał. Proszę bardzo, mówisz i masz. Chyba za chwileczkę będzie deszczyk. Chmurzy się. 12 900. Rok 13, 150 koni, 2,3 pojemność, automat, 207 przejechane, 10, 23. Przegląd techniczny. Zobaczmy, w jakim jest stanie. Strona kierowcy wygląda ok. Tutaj, jak widać, wgniotek na masce. Obejdźmy go w koło. Tutaj zarysowania, obcierki, trochę obity miejscami. Przed chwileczką tutaj koleś mieszka, wyszedł. Mówi trochę ciszej. Widocznie krzyczę. Mam nadzieję, że będzie wszystko słychać. Jest troszeczkę taki od strony pasażera poobijany. Transit jest bez opisu. Strona kierowcy wygląda w porządku. Zobaczmy sobie Vivaro. 2,5 litra w dieslu. Sądząc po tych zabrudzeniach, chyba jeździł gdzieś po budowie. Chociaż środek czysty, zadbany. Lakier troszeczkę wypłowiał. Jak widać, co to było? Hotel. Czyli gdzieś jeździł w hotelu? Nie mam pojęcia. Cena wywoławcza 7900, rok 8, 145 koni, 2,5 litra w dieslu, 247 przejechane, dziewięcioosobowy, wyblaknięty skubaniec, rocznik 2008. No taki jakiś, nie wiem co to jest, słuchajcie, białe.
Może Pablo Escobar go używał, przewoził, wiecie, o co chodzi. Nygus, nie wymyślaj, zapierdzielaj z tym nagraniem, bo jak nie nagrasz tych bryczek tutaj bez opisu, jak nie nagrasz tych bryczek dla nas, to jak przyjedziesz do Polski, to ci dupsko skopiemy. Słuchajcie, robię co mogę, lecę dzisiaj dla was chyba już 10. nagranko, żebyście mieli filmiki. 16 900, rok 14, 2 litry, 140 koni, automat, 84 przejechane, trzeci, 23 przegląd, Xenon, Navi, klima automatyczna, superb. Oddaliłem się troszeczkę tutaj od tych baraków, więc mogę teraz mówić trochę głośniej. Mam nadzieję, że za chwilę nie wyskoczy się, nie dopierdzieli Gargamel jeden, że mu za głośno. Peugeot. Ten Peugeot stoi długo. Dach panoramiczny. Skóra automat. 12 900. Rok 13, 163 konie, automat, 134 przejechane, hybryda 2 litry, RXH, skóra, panorama. Fajny sprzęcior, coś a la Audi Allroad. Myślałem, że to rudzielec, a tutaj liść wpadł. Nie wygląda najgorzej. Dosyć długo tutaj stoi, nikt go nie chce. Ta renówka, o ile dobrze kojarzę, też stoi tutaj trochę czasu. 16 900, rok 17, 130 koni, benzyna, automat, 57 przejechane, 1.2 Energy Intense. Półskóra w środku. Robi się szaro. Mam nadzieję, że jeszcze coś widzicie na tym filmiku. Peugeot 308. Chyba kiedyś był już na nagraniu. A tutaj mamy co? Oktawkę. Też ją zaraz zobaczymy. Peugeotek nie wygląda najgorzej. Skrzynia, z tego co widzę, automatyczna. Cena wywoławcza 11 900 za Peugeota. Muszę znowu obejść go w koło. Rok samochodu 15, 150 koni, automat, diesel, 128 przejechane, 2 litry, panorama.
Taki ma opis. Lecimy dalej. Nygus coraz ciemniej. Dawaj gazu. Ile za tą oktawkę? Oktawka, oponki w ładnym stanie. 8900, rok 10, 160 koni, 1.8 benzyna, manual, 133 przejechane. Elektryczny szyberdach, pierwsza ręka, półskóra w środku, środek czysty i zadbany. 1.8 TFSI, 160 koni. Ładnie wygląda. Wygląda jak igiełka, ale silnik felerny. Dobra, Nygus, nie wymądrzaj się, co mamy. CC Blue Motion CC. CC mają ładną linię. Skrzynia manualna. Środek czysty i zadbany. Dosyć ciekawy kolorek. Taki brązowawy metalik. Ładnie się prezentuje pasek. Oponki widać jeszcze są ok. 13900, rok 13, 2 litry diesel, 140 koni, 150 przejechane, manual, klima, nawi, TDI. Skoro diesel, to wiadomo, że TDI. Ładnie wygląda. Wizualnie nie mam nic do zarzucenia. E90, cena 6900, 2 litry w X-Drive, rok 9, 2 litry, 177 koni, manual 240 przejechane, 9, 22 skończył się przegląd, półskóra w środku, niby najgorszy silnik, 2 litry, 177 koni. No i zostało kilka bryczek. Ciemno, pochmurno. Czas wracać do chaty. RC. RC był już na nagraniu. Kiedyś go pokazywałem. Do dzisiaj nie chce się sprzedać. Może dlatego, że silnik właśnie THP. Wadliwe jednostki, ale linia samochodu naprawdę jest fajna. Kiedyś, myślę, będzie kultowy. 11900, rok 12, 200 koni w benzynie, 150 przejechane, 1.6, klima, skóra, do tego ksenon. Kiedyś go pokazywałem już na filmiku. Ma tutaj, jak widać, przesrane życie. Ptaszyska go tutaj załatwiły ładnie.
TT kiedyś była na nagraniu. 15 tysięcy euro w S-Line. Golfiacz jest bez opisu. Aha, tutaj macie nazwę autohandlu. Jesteśmy w Fircie. Zobaczmy sobie i20, ile ceni. 11 900, rok 17, 84 konie, 1.2, 77 przejechane, manual, benzyna, nowy przegląd, nawigacja, klima, grzane poślady, kiera multifunkcyjna, obszyta w skórze, dosyć świeży i zadbany i20. Tego tipo chyba kiedyś już dla Was nagrywałem. Chociaż słuchajcie, tyle tych samochodów Wam pokazuję w automacie, że czasami już mi się bania lasuje. 12 900, rok 17, 1.6, 120 koni, diesel, automat, 108, przejechane, 4, 22, przegląd. Fajnie wygląda. Multijet, fiacior, wstydu nie ma. No i mamy dwa kapturki. Jeden kapturek 7900 w dieslu, 90 koni, nawigacja, dwa komplety alu, rok 15, 1.5, 212 przejechane w manualu, 5, 24 przegląd. Sporo przejechał, 200 tysięcy, ale cena nie jest wygórowana. Generalnie kapturek, powiem Wam, niczego sobie nie jest jakiś podmęczony. Do tego ładne oponki, tutaj przyciereczka, ale to da się zapaćkać jakimś ciemnym smarowidłem, nie będzie śladu. No i kolejny kapturek, tym razem w benzynce TCE, czyli pewnie 900, opony są, skrzynia z tego co widzę manual. Zobaczmy, ile sobie za niego życzy. Ciekawa kolorystyka, zderzak delikatnie jest przytarty. Nie dowiemy się, ile sobie życzy, ponieważ tak jak zauważyliście, kartki z opisem brak. Nygus z procy karmiony. Się pospieszyłem. Tutaj macie nazwę. Jesteśmy w Fircie. Spadam do chaty. Na dzisiaj wystarczy, już mi jest powoli zimno w głowę. Jestem głodny. Łapki, komentarze mile widziane. Szacun, jeśli puścisz reklamę. Grosz do grosza.
Będzie kokosza. Aha, tego pokazywałem na poprzednich filmikach. Dobra.